Cześć, nazywam się Janusz Wierzbicki i będę miał przyjemność przedstawić Wam usługę Forms. Formsy służą tak naprawdę do tworzenia ankiet oraz testów. W bardzo prosty sposób możemy je przygotować, a następnie udostępnić na przykład naszym uczniom. Możemy też wspólnie pracować nad jednym testem z innymi nauczycielami, a następnie wspólnie przeglądać wyniki wszystkich naszych uczniów. Wszystko zależy od naszych potrzeb. Zacznę od zademonstrowania przykładowej ankiety. Proszę zwrócić uwagę, taka ankieta może mieć tytuł główny, na przykład jak się lubisz uczyć, a następnie może mieć dowolną liczbę pytań. W tym wypadku jest to jedno pytanie, ale z bardzo wieloma odpowiedziami, gdzie jesteśmy proszeni o zaznaczenie trzech sposobów uczenia się, które wydają się dla nas najbardziej odpowiednie. No to ja już zaznaczam na przykład takie trzy odpowiedzi. Gdybym chciał, mógłbym też wpisać odpowiedź własną. Ja z tego nie skorzystam, po prostu prześlę mój formularz. W tym wypadku dostałem podziękowanie za przesłanie odpowiedzi. Pewnie się zastanawiacie, jak to wygląda od strony twórcy takiej ankiety. Zajrzyjmy więc do narzędzia. Mam w tej chwili widok mojej ankiety w trybie edycji. Mógłbym coś tutaj dodać, zmienić w pytaniach, ale przede wszystkim mam dostęp do zakładki odpowiedzi. Jak widzę, już siedemdziesiąt sześć osób na moją ankietę odpowiedziało, więc mogę tutaj przejść i zobaczyć, jak wyglądają wyniki. Dla każdego pytania ankietowego tworzony jest odpowiedni wykresik, ponieważ dużo było odpowiedzi cząstkowych, to ten wykres jest słupkowy. W przypadku uproszczonych odpowiedzi może to być po prostu wykres kołowy pokazujący procentowo także udział danej opcji we wszystkich odpowiedziach. Ponieważ na tym ekranie widzę tylko podsumowanie, mogę zobaczyć także więcej szczegółów, korzystając odpowiednio z hiperłącza. W tym wypadku mam zebrane odpowiedzi. Jak widzicie, ankieta jest anonimowa, no, z powyższego nie mam tutaj imion i nazwisk moich uczniów, natomiast widzę, co poszczególne osoby wybierały spośród dostępnych opcji. W przypadku, gdybym zażądał logowania się użytkowników, a więc przeznaczył ankietę tylko dla osób posiadających konta w mojej instancji Office'a trzysta sześćdziesiąt pięć, wówczas tutaj mógłbym zażądać gromadzenia ich imion i nazwisk. To oczywiście jeszcze nie wszystkie możliwości przeglądania wyników. Zamknę tutaj okienko i mogę przejść do wyświetlania wyników ze względu na przykład na poszczególne odpowiadające osoby. Wówczas, gdybym miał nazwiska zebrane, tutaj byłyby one zgromadzone, mógłbym wybrać konkretną osobę i spojrzeć, w jaki sposób udzielała odpowiedzi, niezależnie czy była to ankieta, czy też test. W podsumowaniu również widzę czas, jaki zajęło danej osobie odpowiedzenie na moje pytania. Kolejna możliwość, jeżeli cofnę się do głównego ekranu mojej ankiety, to pobranie wszystkich wyników w postaci pliku programu Excel. Wówczas mogę dokonać dodatkowej analizy, na przykład na potrzeby prowadzonych przeze mnie badań lub po prostu zarchiwizować w ten sposób wyniki zarówno testów, jak i tworzonych przez siebie ankiet. Gorąco zachęcam do zapoznania się bliższego z usługą Forms i wykorzystania jej w praktyce szkolnej. Dziękuję za uwagę.